Okej, bo muszę się zlogować.
Witam w ogóle osobę, nie?
Eee... Nie, cicho, cicho. Wezmę sobie tego.
Zajebista. Ludzie obejrzą live'a, to będą padać ze śmiechu.
Wezmę sobie tego gościa. Nie no, ta, padać ze śmiechu.
No.
Już, kurde, ja już będę padać ze śmiechu. Normalnie, oj, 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 straszne.
Będą heheheheszki.
Hasło.
Hmm.
Zaprosimy młotka.
Ta młotka zaprosiłeś?
Nie. A co?
Mówisz, zaprosiłem młotka, przecież to byłby najgorszy twój wybór.
Gram już? Nie, jeszcze nie.
No, cztery sekundy. Może procesor wytrzyma chociaż ten jeden mecz i nie wyłączy mi gry.
Heheszki, no heheszki, heheszki, dobra, jest! I teraz witam Sandruska. Albo Sandruska. Nie. Dobra, <laughs> cicho.
Też nie wiesz, jak się to wymawia, prawda?
No prawda, prawda. Dobra. Widać, że jest dobrze. Eee, teraz która to klawiatura? O ta. Majahi, majaho.
No come on, gro, szybko.
O. Ja się ładuję.
Jestem w grze.
Chwila, tak? O, jest, dobra. What the fuck? Co to jest? A, spoko. Kliknij K.
Okej.
Aha.
Dobra, to ja już biegnę sobie na miejscówę
Czekaj, jak to się kupowało?
swoją.
Standard. Kurde, nic nie widzę w tym H D.
<laughs> Nic nie widzę w tym H D.
Czekaj,
<laughs> Kurwa, to ty może w czterysta osiemdziesiąt włącz.
cicho.
<laughs>
Co, ale nie, chodzi mi, że w tym monitorze nic nie widzę. Co tu piszę? To są takie małe te...
Ja to ogólnie wszystko nagram i wrzucę sobie na kanał.
Dobra, chodźmy.
Tam jeden ten meczyk. Niech się ludzie popatrzą, co minęło ich, jeżeli nie oglądali.
Na live'ie? No tak. Dobra, to na razie.
Co, już się żegnasz?
Tylko mam, mamy jednego widza mniej.
Dopiero zaczęliśmy.
Nie, z kolesiem się żegnam. Ja to mam czat, nie wiem jak ty.
No nie, ja wyłączyłem, żeby procesor mi nie zdechł.
A mi, a ja mam tutaj podgląd gdzie indziej. W ogóle muzyka jest. W ogóle muzyka jest i dobrze się trzyma.
Co, w Smite'cie jest muzyka? No zawsze jest. Czego ty się spodziewałeś?
Nie, chodzi mi, że z tego, z... Z tego jest i dobrze mi się trzyma, zobacz. Dobrze, dobrze to wygląda w ogóle. Tylko że jest tak dużo opóźnienie, że ja pitole, że ja dopiero tam idę na tą linię, a już doszłem tak naprawdę.
No jest opóźnienie zawsze. Przecież było, mówiłem ci, jakie jest opóźnienie. Jest siedemnaście około sekund dwadzieścia.
No super. Super, że nas nikt nie ogląda. W ogóle kod już rozdałem.
Jeden.
W ogóle mam tą, mam tą grę w ogóle tą, wiesz, bo ją do, dwa razy dopnąłem, co nie?
<laughs> Jedną dla siebie, resztą, resztę sprzedał i koniec.
I jedną właśnie oddałem. Co, resztę? Nie, no dałem na tym, resztę dałem temu Kamilowi.
Czemu ta postać tak nisko skacze?
Nie wiem, moja też tak nisko skacze i co? W ogóle gramy na boty, tak? O kurde.
No. Ale to są mocne boty.
Tylko że Thor więcej bije ode mnie, czekaj. To jest pod C.
Dobra. Bij miniony.
A to ty jesteś ze mną, lol.
No tak, ja patrzyłem, że właśnie tu przylazłeś tak. Będziesz mi tu ksuł. K K.
Hej, hej, kup se klej. Gej, gej. Patrz, właśnie zabiłem live'ie. Gratulacje. Właśnie zrobiłeś first blooda. Młotka zaproś mnie.
Przecież młotek nie umie grać w takie gry. Czekaj, ja sobie wrócę na chwilę, sobie zakupię jedną rzecz.
Ale nie, no na live'a po prostu. Tak, masz lała.
Eee, Middle Tower jest pod atakiem, ale dobra, ja to walę, bo ja chcę kupić sobie sztylet. I'm coming to mucha, because mucha is mucha. Dawno Smite'a u mnie na kanale nie było, chłopie. To były początki moich kanałów, tych, tych, tych takich YouTube'owych rzeczy, jak ja w Smite'a grałem. Pamiętam, pierwsze filmy to były z Infinite Crisis, kiedy Infinite Crisis padło, to już...
Ta. Odwal się! Oh, fuck.
Ty kurwo, będziesz biła mi kolegę? Szmato?
<laughs> Ty kurwa. Ty szmat.
Patrz. Jebany Thor.
To jest trudne. Co to jest?
No bo to są te najtrudniejsze boty, wiesz.
O!
Elitar mistrz.
A. Nie stać mnie.
Jakie kata...
Co to kosztuje?
Katakumby.
Nie!
Dobra.
To kosztuje tak nie?
<gasps> Ku ty kutasie!
Nie. Kosztuje siedemset pięćdziesiąt.
Ej, kto tam dżungluje?
Co, zginąłeś?
Pozwoliłem na dżunglowanie? No, umarło mi się. No, co ty robisz? Chciałem otworzyć sklep. Ja mam hajsu mało, to chuja kupię.
Już, moment.
Nie, potki kupię, potki kupię. No bez potek to nie można.
Jak zrobić ten? Jak zrobić na przykład ten... E, e, przechwytywanie obrazu zrobić? Z laptopa.
Z czego?
To bym sobie, to bym sobie wysyłał, wiesz, wysyłał sobie z tego.
Nie wiem.
Z laptopa bym sobie wysyłał live'a, wiesz. Na hitboxa, a na kompie bym tym, wiesz, tutaj bym sobie normalnie wszystko obsługiwał. Nie mam lagów przez to, dzięki temu. Jak to zrobić?
To nie wiem.
Powiesz mi?
No skąd ja wiem? Ja nigdy nie obsługiwałem takich rzeczy. Nie mam takiego internetu, żeby pociągnąć takie rzeczy.
No wiesz, na dwa komputery. Na dwa komputery, jeden, wiesz, jeden wysyła ten live'a, a drugi jest po prostu, żeby grać.
O oh.
Umarłeś? Nie, to nie ty.
Nie. Ale zaraz zginę. Wow, fuck this. Już nie. Ale mi chujowo idzie ta postacią.
Pamiętam, jak grałem z ludźmi, to grałem z Ruskami i to mnie denerwowało.
Ta postać jest... Ta postać jest chujowa. Tyle ci powiem.
Co? A kogo? Kim ty grasz? Ra?
Nie, gram jakimś kurde Chinolem, nie wiem, jakimś samurajem.
A.
Jakimś patykiem.
O kurwa, no i sięgła mnie wieża, no przecież musiała, no nie wierzę.
No co? Samuraj z patykiem, no co? A mogę bić ten? Wieżę na F-kę? Czy nie? Nie.
Ewkę chcesz bić? Po co ona ci zrobiła?
Szkoda. Wychylam się. Co? Nie, chodzi na tym. Na F. Że może mogę uderzyć wieżę.
Dobra, wracam, wracam, wracam. Muszę many kupić potka, bo nie wytrzymam.
Wow.
Nie mam many!
Co za frajer.
Chciałem ci pomóc, ale nie mam many.
Mogę go zabić.
No chciałem, ale nie mam many. Co ja bez many zrobię?
No też nie mam many.
A poty kupiłeś sobie?
Dobra, ja stąd spadam jeszcze.
Ten, potki życia.
No zużyłem już wszystkie.
Życia?
Chodź, chodź przy tym, chodź do wieży.
No idę.
Kupisz sobie itemki.
A to tu można pod wieżą kupować?
No wow, tak jak w Infinite Crisis.
Wow, ja nie wiedziałem.
Ale skapnięcie, ty.
To ja tyle gram i nie wiem?
<laughs>
Ej. Nie, nie można kupić, można chyba tylko poty. Nie, nic nie mogę kupić.
Tylko poty? A, to sobie poty kupię. Aha, to się nie da.
Co ty? Już mi zrobił nadzieję, że nie będę musiał się tepać co chwilę.
<laughs> Co ty śpiesz, Radek?
Ja muszę wrócić, bo ja chcę sobie ten, damage'a ulepszyć. Przypilnuj tutaj trochę tylko.
A ja musiał więcej życia.
Zaraz wrócę, tylko przypilnuj chwilę.
Halo, halo, witam, wesołych świąt.
Gdzie jest mana? Mana potion, mana potion.
Mamy tłum, mamy tłum ludzi, ej. Bo tu jest już pięciu ludzi. Ej, zdechnę zaraz. No i zdechłem.
No i mówiłem, cofnij pod wieżę, pilnuj, ja już wracam.
O
Muszę many kupić.
No to pil pilnowałem!
No ale pod wieżą umarłeś.
To pilnowałem!
No pod wieżą umarłeś.
No minion... Miniony mnie ścisnęły.
<laughs> Minion. O, będą jaja.
No co? No wiem, że jestem, kurde, chujowy w tą grę, ale to nie moja wina. Kurde, takie opóźnienie, że kurde, że oni nie ten, nie wiedzą, kiedy ja odpowiadam na pytania. Na które? No tak mi piszą, dobra, nieważne.
No.
Cii.
I have a slave enemy.
Ogólnie nie ma reklam. Nie mam, nie mam reklam na tym. Jest tylko jedna reklama na początku, później nie ma reklam.
To nice. Nie będzie wszystkim przeszkadzało. W ogóle Hitbox ma mało reklam.
Potataj, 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 potataj.
Big One.
Trr, trr, trr. Ej, gdzie on jest?
Ja zabiłem.
No wszystko zabierasz mi. Co za frajer.
<laughs>
O, udzielono wsparcia.
Musiałem manę sobie wziąć.
Ja nie, ja ci nie udzielałem wsparcia, ja go chciałem zabić. Jakie gówno.
Ja tu leveluję, ten się patrzy.
Dostałem achievement za udzielenie wsparcia.
Dobra, chodź, bijemy wieżyczkę.
Wiem, ten ult był zarobisty. Ten ult był zarąbisty. Bo to mój ult. Tak dziwnie skręciłem.
Okej, dobra, i wieżyczka poszła. No i mamy easy.
Ej, została mi jeszcze jedna gra do rozdania. Tylko nie wiem, jak ją zrobić.
Niech kto się wygra.
No.
<laughs>
To za menda. A jak wygra? Nie mam pytań, żeby ten...
No nie wiem, zrób jakiś konkurs na coś.
Nie zrobiłem pytań.
To nie muszą być pytania.
Co ty robisz? Jak go gryzi?
Rzuciłem się na niego.
Jak? Oszalał ty! Jak się rzucił ty? Ktoś to widział?
Zobaczysz to na YouTubie, jak nie uwierzyłeś, co zrobiłem.
Co co zrobiłeś? A to to wrzucasz na YouTube ten odcinek, bo ty to nagrywasz?
No, no to będzie odcinek, a ty będziesz miał live'a.
No ja mam live'a. A młotem we mnie rzuca.
Shit! Shit! No shit!
Uratowałem cię.
Nie zdążyłem.
Nie, nie uratowałem cię. Idę stąd.
Nie. <laughs> Cofnij trochę i zaraz się ten...
Many nie mam.
Dorobimy do nich.
Recalluję. O nie, czad ucichł.
Mało hajsu, muszę dowalić. Jednego potka.
Czad ucichł. Czemu?
Okej.
Executed.
Fuck, jeszcze trzy sekundy. Jej. Biegnę do ciebie. I'm coming to you.
Dobra. I'm coming to you, okay. I'm waiting for you.
Bitch.
Bitch.
Biegnij, bo nam do wieżyczki dobiegają, ty.
The, a, a mam hajs.
No bo wieżyczkę zniszczyli.
Co to jest to? A, to mi się ładuje. A, mam go.
No, dajcie mi przejść!
To się tak tak.
Kurwa!
<laughs> Lol.
Zablokowali mnie, chciałem go pod wieżyczkę wrzucić, żeby mu z życia zawali zawaliła.
No, kurde, co on robi?
Dobra.
No, no i go zabił.
No bo ja mam taką fajną szarżę, że się rzuca.
Rzucasz się, kurde.
No. Like a sharp edge. Many sobie dowalę.
Wesołych świąt! Do wesołych świąt!
Weselych świat. Wiesz, jak piszesz bez tych, bez polskich tych, to masz weselych świat, co?
Jak ty masz jasno w tym pokoju. Ty masz ten... W ogóle jak ty masz jasno w tym pokoju.
No bo sobie żarówkę na ryj zapaliłem.
W ogóle to jest to sławne, to jest to sławne okno od Mirka. Coś ty zrobił, zginiesz.
Yeah! Nie zginę. Jestem zbyt potężny. I am the most powerful enemy in this game.
Masz też... Czemu tak mało ludzi jest? A, bo nie dałem cynku. Na Facebooku w ogóle.
Ja dałem, ale ode mnie mało kto czyta, albo nikt nie siedzi teraz na fejsie. Dobra, idą miniony.
No pewnie tak, wszyscy są zajęci przecież świętami.
No.
A ja mam jedną grę do rozdania. To chyba napiszę sobie ten, napiszę sobie na Facebooku. To pierwszy, ten lepszy. Zginiesz teraz.
Tak wiem, bo Thor mnie goni.
Nie, on cię nie goni.
On poszedł do ciebie?
Bo to... Tak.
Ha.
W ogóle, w ogóle ja mam zarąbisty ten, ja mam zarąbistą umiejętność, masz.
Heal.
Widziałeś? No mogę cię wychylać.
To dobrze.
Ale manę sobie musisz sam załatwić.
No już manę sobie załatwiłem.
Czekaj, jeszcze.
Idą do nas.
Trzymaj. Teraz, teraz się możemy wbijać. No, o, zabiłem go. Yes!
No wiem, bo go podbiłem, chciałem go dokończyć, ale zdążyłeś go zabić.
Trzymaj. Widziałeś?
Dobra, bijemy mu wieżę.
No. Nie, już nie bijemy.
Czemu? Wrócił się.
No ale ty, ty zaraz zginiesz.
Ale minionki! Czemu nie powiedzieć, że minionki?
No. No właśnie ci chciałem powiedzieć.
Idą po nas.
Chodź go tłuczemy. Zaraz cię wychylam, czekaj. Ja nie będę miał many.
Dobra. Patrz, jak ucieka szybko. Wiesz jaka pizda?
O kurde. Nie doleciałem.
Dobra, pod wieżę mu się wpieprzamy. Dobra, lepiej nie.
Do bazy? Ja mam kurde dwa tysiące golda.
Ja trzy tysiące, ale dobra. Trzeba jeszcze ich pocisnąć chwilę, żeby tam się nie czuli zbyt ten.
Jakie mam staty? dwa, dwa. Mam dwa, dwa, siedem. Yeah, bitch.
Bo oni się tu czują zbyt pewnie.
To na boty. Są zajebiste.
Jakie opóźnienie miałem przez chwilę. W ogóle lagi złapałem? Nie, no jest. Normalnie F P S-y chodzą.
Nie mam many. Weź, bo cię skoniował, on cię skoniował. No Radek!
No, chciałem go dobić, ale dobra, kupię itemy przy okazji. Eee, co ja chciałem?
Ja go sam nie dobiję.
Gniew Jotuna chciałem kupić na pewno. To jest zajebista rzecz.
<clears throat> Gniew Jotuna.
Tak. Ja się pcham pod damage.
Ja bym się pchał pod ten, pod zdrowie.
No ja zdrowie potem.
Kurde, nie widzę. Siła fizyczna, ochrona fizyczna, ochrona magiczna.
Najpierw damage. Muszę trzy itemy pod, damage, pod dwa pod damage kupić. Ja w bucikach mam plus sto pięćdziesiąt zdrowia.
Siła fizyczna... To sobie wezmę, dobra.
Come on, mucha, come on. Ja cię już gonię.
Okej, okej, I'm coming. Dawaj, ja mam buty ulepszone na maksa.
A czekaj, ile kosztuje teraz itemek mój?
Więc mnie, więc mnie nie złapiesz.
O, o akurat ulepszyłem sobie jeszcze ten młota.
Nie kupiłem potów. Młota?
No.
Po co ci młot?
Pamiętam w torze zawsze brałem tą tarczę na końcu, chłopie, ta tarcza była zajebista. Praktycznie magiczny i zwykły damage był nieruszany na mnie.
Ta tarcza.
Mogłem bić i bić i jeszcze H P tyle miałem, że to szok. Tam około trzech i coś tysiąca hapsów. Ej, czemu to jest jakiś jeszcze gościu, a nikt mida nie pilnuje na przykład?
I kill you.
Dobra, to wy sobie to bijcie.
Easy.
O, śmierć Złotej Furii dostałem jakiś achievement.
Co? Ja też. E, ale co? Jem, jem barszcz. Spokojnie.
Mamusia przyszła i barszcz z uszkami.
Tutaj... Tak, opa. Czemu ja biję swoje minionki?
Nie wiem. Dawaj bić wieżyczkę.
Dawaj, chodź.
Szybko ją sklepiemy przy takim damage'u.
Czemu się zaciąłeś? Weź się porusz.
No ruszam się cały czas. O.
Na live widać to wszystko. Na live widać. To jest, jak to powiedzieli, Boguśka, o. Dobra, ale to jest mamusia. Naprawdę.
Shit, nie mam...
Heal! Tucz go! No gdzie ty lecisz?
Nie zdążyłem, no nie wierzę.
Co za frajer. Zultował w ogóle.
No chciałem go dosięgnąć, nie zdążyłem.
Teraz go. A teraz ja spadam.
Uciekam, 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 uciekam.
Nie chcę zginąć. O kurde! Fuck! To jest ten, Jolmir, nie, jak to było?
Ymir przyszedł, a to jest tank. Ymir.
Jimir, a, Jolmir!
Mjolnir.
Jolmir! Jest. Nie Mjolmir, tylko Jolmir. Skojarzyło mi się z Jol Jormilem. Nie wiem, co to w ogóle jest.
Cofnę sobie pod wieżę, oni tam niech się zajmą na razie tym ciapciaczkiem.
Teraz sobie kupię magiczne coś. O, kupię sobie tam na magiczne te i fizyczne ataki.
Potrzebuję... Która to była? Mana... Siła fizyczna. Biorę tą.
Skończył mi się power w ogóle. Mam za mało krwi na mojej postaci i nie mam damage'a przez to.
Okej. Lecimy.
O, tu nawet kombinację mogę ten i, i mnie uleczy wtedy więcej.
Teraz mogę iść pod życie nareszcie.
Jaka jest kombinacja?
Co kombinacja? Nie wiem, nie pytaj mnie.
No na tego gościa, bo tu widzę, że mam jakieś gówno, że jak zrobię kombinację prawidłowo, to mnie uleczy tam, wiesz, jakieś tam dziesięć do piętnastu procent więcej.
To musisz pewnie kombinację skilli, że jeden skill, drugi skill i trzeci po kolei.
Ale nie wiem co. Nie, pięć procent, czekaj. pięć procent mnie więcej uleczy. To tam się kurde wbija już.
A co się będę rypał?
A ja go dogonię.
Hach, zabiłem go.
Ja też. I mam z tamtego nawet asystę. I już mam pięć dwa.
Mi tam zależy na hajsie, jak będzie hajs, będzie cacy.
O, i mam już ten. A, to tak teraz to działa, że po prostu muszę... Teraz mnie uleczy więcej.
No tak.
I teraz muszę tylko to trzymać. Żeby mnie więcej uleczyło.
Okej.
To chodź. Jak będziesz na low, to mów. To ci
Jestem na razie na full i mam jeszcze poty. Czekaj, puść miniony, puść miniony. Oho, Thor przyszedł.
A sam się kurde przepycha na pałę.
Kej, kej.
Chodź tu. Heal.
Dobra, wbijamy.
Tak, wbijamy, jak on cię bije.
No wiem.
Heal. Masz, plus pięć procent twojego życia. Mjolnir, znaczy ten.
Ymir.
Razeus, Brazeus.
Razeus, Brazeus.
Chodź, minionów nie ma.
O cholera.
No ej!
No idę.
Masz farta. Czemu on mnie we mnie bije? No!
Bo masz, jesteś najsilniejszy. Dobra, walić go, idziemy ten. Thor przyszedł.
Ja go zabiję. Pół H P mu zabrałem. Coś ty zrobił.
Zabrałem ci go.
Jak ty się z nim bawisz? Kurde, jak on bije, ty.
Fuck. Ty, ja nie ogarniam się, co się dzieje.
Idę stąd.
Tu wszyscy przyszli nagle. What the fuck?
No wow.
Ile ludzi?
Jak to boty są, to nie ludzie.
Ale mówię o naszych, tu też wszyscy przyszli nasi.
O kurde, ty, oni przyspieszyli. Fuck. Oni przyspieszyli!
No tak.
A, ratuj mnie. No ej!
Dobra, teraz mogę pod tarczę, pod życie.
One mnie gonią. What the fuck? One mnie gonią przez, kurde, przez tę mapę.
Lewa wieżyczka jest pod atakiem, ale ktoś się zaraz tym zajmie.
O, o. Dobra, odpuść, odpuścili mi nareszcie, ale to weź tą lewą wieżyczkę ten.
Executed. Panią kasę.
<coughs>
A, chwilę, muszę kupić ten.
cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Potki.
Gramy.
To jest nasz tytan, to jest nasz tytan! To jest nasz Nexus inaczej, czyli... Znaczy nie, to jest Nexus, a inaczej tytan, o tak.
A ja bym powiedział, że to jest nasz yy, Trigon.
Dragon? Czemu Dragon?
Trigon. Trigon.
Trigon? Czy... Czemu Trigon? Trigon, Trigon, Saigon. O, jakaś chińska nuta.
Sa Saigonki.
Pasuje do tego, do tego wojownika. Nie wiem, czy to jest Chińczyk, czy jak.
Japończyk bardziej chyba. Chociaż nie, chińskie. Chińskie postacie chyba są bardziej tutaj oblegane.
Yeah, double kill, widziałeś? Tak się ksuje. Ogarnąłem już, jak się ksuje.
Ej, co jest? Ej, wyłączyło mi się auto rozdawanie skilli?
To zrobiłem dubla przed chwilą. Znowu?
No prawdopodobnie. Ale pod koniec dopiero sam. O, rozwalili Feniksa.
Dobra, mam damage, mam dipsy. <clears throat> Tak? No to chodź, bijemy.
No.
A którego Feniksa? Tego, tego po lewej czy tego po prawej?
Środkowego. Mida.
Aha.
Nie usłyszałeś?
No to chodź, bijemy midem tam już. Nie.
A powinieneś.
Jeszcze mam muzykę trochę głośno i nie słyszę za bardzo.
Ja wyciszyłem muzykę.
Chodź tędy.
Bardzo. No kurde, nie zapychaj od tyłu.
Ale mi chodzi, że muzyka z Mozilli leci. Od tyłu ci biorą?
A.
O ty kurde. Co?
Dobra. Wbijamy im na tego.
Od tyłu go biorą, ty. Od tyłu go biorą, ja pitole. Aha, tylko że on cię bije.
No tak, a czego się spodziewałeś?
Ja stąd spadam, nie no.
No musicie go bić, żeby go ten... zjechać. Inaczej nie dacie rady.
Ale ja bym wolał na mi... A ja tam wolał miniony, a nie kurde jakieś.
Dobra, i dalej będę robił się pod ten.
Ten zultował chyba.
O, tu też jest fajne coś.
No kurde. Mortal.
Będę szedł tak.
Zaraz to wygramy.
To dobrze, bo mi się miejsce na dysku kończy powoli.
A mi nie. <laughs> Wow, zdechłem. Ra mnie zabił. Fuck.
It's right.
Prawie żeśmy to wygrali.
No wiem.
Ja nie chcę patrzeć na tego gnoja, na tą rybę.
Sobek jaki mocny tam płynie pod spodem.
Gdzie jesteś, Radek?
Ja jeszcze się odradzam, sześć sekund.
A, ty nie żyjesz. O Boże, ja mam trzydzieści siedem sekund. Ja pitole. Co to jest ten sobek? To jakiś krokodyl, ty.
No, no to jest egipski bóg tego.
Aligator.
Nilu. Nie wiedziałeś?
Słońca.
Historia, chłopie upacholskiej, i ty nie wiesz?
Egipski co? Ale to nie z Egiptu. Przecież nie mamy Egiptu.
A skąd wiesz? Jakbyś chodził, to byś wiedział.
My mamy... Mm, mamy, mamy przecież Napoleona i te... Weź, bo się wbije. Co będzie?
Co będziesz mi tu...
Halo, halo, dzień dobry.
Kurwo. Gryzł.
Po powiedz, powiedz dzień dobry.
Dzień dobry.
No. Powiedz... John Cena.
Nic więcej nie powiem. Tak.
John Cena.
Ja to znam, ja to wymyśliłem.
No wiem, ale ja to już korzystam z tego.
No fuck!
Zabronisz mi?
Jaki dziad!
Nie mogę kupić, nie stać mnie. Jestem biedny. Bo mnie nie stać. Fontanna!
Nareszcie go dogoniłem.
To jest fontanna.
Zakutan.
To jest fontanna. To jest fontanna. Uuu.
Muszę manę zregenerować, bo mi zdechła.
Czemu ja mam taką, kurde, kamerkę
Zieloną?
taką w pikselach?
Nie wiem, z piksel...
A, bo im ciemniej, tym bardziej piksele widać.
Tak, dlatego ja sobie ryj oświetliłem.
U mnie im ciemniej, tym bardziej piksele widać. Nice. Oj, dobra, na razie mi się tak zostać. Ogólnie następne live'y to już będę inaczej prowadził. Już, już nawet wiem jak, bo już sobie już ogarnąłem sobie, jak to zrobić.
Bo kupiłem sobie kamerę <laughs> w H D. Kurwa, chciałem zaatakować tego.
Kto? Nie!
Ra, chciałem zaatakować.
Nie, to nie ma nic związanego z kamerą. To będzie tak, że ten, żeby po prostu będę miał lapka i kompa i będę sobie cisnął.
No.
Tylko jak podłączyć ten? Czekaj.
Trzeba im wjechać po prostu na tego.
A, muszę mieć dwa wejścia. Fuck! Muszę mieć dwa wejścia ten, internetowe. A ja mam tylko jedno w kompie.
<laughs>
Bo, bo muszę mieć tak, na internet wejście i na kurde wiesz. I na komputer.
Zaraz go zabiję, zaraz go zabiję, wykończę go.
On, ten bot się zaciął.
Wykończyłem go!
No ej! Bo to chciałem bota zabić.
Mam nadzieję, że wam się podobało, bo mi bardzo. <laughs> Dejon Son.
Co? No może być.
Co ja za to dostanę, proszę mi powiedzieć.
Nic. Prawie bota zabiłem.
Ta, prawie bota zabiłeś?
No, a wy zabiliście tego. Jaka kurde, jaka ta. A ty z kamerką to nagrywasz?
Nie.
Odcinek?